Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku z G T A S A D Y O M Misje Projektantów. W dniu dzisiejszym mam dla was przeróbkę misji pod tytułem Pantofel. Będzie to misja wykonana w kooperacji. Tytuł produkcji brzmi Kretacz. Jest to produkcja podzielona na trzy części. I nie przedłużając dłużej, zobaczmy, jak to się prezentuje w praktyce. Odpalamy pierwszą część, a autorzy to są oczywiście Kacper Dróżdżu i Legenda Los Santos. Miasto, w którym przez homoseksualizm można trafić do więzienia. Przyjechałem tutaj z moim przyjacielem Marcinem. Powód był prosty. Razem z Marcinem mieliśmy problemy finansowe, a tutaj mogliśmy wiele zarobić. Po kilku dniach znaleźliśmy dla siebie robotę. Musieliśmy zabić kilku gangusów z Grove Street i odbić broń, którą zabrali naszemu szefowi. Po udanej akcji pojechaliśmy odebrać naszą nagrodę. Podczas rozmowy z szefem zadzwonił do mnie telefon. Później pożałowałem tego, że go odebrałem. Zadzwonił do mnie mój chłopak. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że homoseksualizm jest tutaj karany więzieniem, więc odebrałem. Po rozmowie nasz szef wstał i powiedział, że ma ważne sprawy do załatwienia i wróci za godzinę. Przed wyjściem powiedział, żebyśmy się rozgościli. Po krótkiej chwili przyjechała po mnie policja i zabrała ze sobą. Dowiedziałem się wtedy, że homoseksualizm jest tutaj surowo zabroniony i że za zgłoszenie takiego człowieka jak ja dostaje się tysiąc dolarów. Kacper, to ja, Marcin, wsiadaj do auta. Wsiądź do samochodu. Jaki jest twój plan zemsty, Kacper? Pamiętasz tego gościa, który sprzedał nam broń za naszą misję? Chodzi ci o tego gościa, który znajduje się w Market Station? Za. Mam zamiar kupić u niego jakąś broń. Zwariowałeś? Przecież to znajomy naszego byłego szefa. Jest jego znajomym, to prawda, ale nie wydaje mi się, żeby pogardził naszą kasą. Masz broń? Mam pistolet i trochę amunicji do niego. W takim razie, jeśli nie będzie chciał nam sprzedać broni, to go zabiję. Niech ci będzie. Pojedź i spróbuj kupić broń u znajomego swojego byłego szefa. Dobrze, domyślam się, że to będzie bardzo podobna miejscówka, wręcz taka sama, w której byliśmy w przypadku tamtej produkcji pierwotnej. I tutaj gdzieś powinien być wjazd, jesteśmy na miejscu. Chociaż e, widzę, że musimy zaparkować sobie odrobinkę gdzie indziej tym razem.
Marcin i Kacper? Dawno was tutaj nie było. Myślałem, że już nigdy się nie spotkamy. Niech zgadnę. Przyjechaliście tutaj po to, aby kupić broń i zabić byłego szefa? Co? Skąd o tym wiesz? Wasz szef powiedział mi, że jesteś pedałem i zadzwonił po psy. Podobno zgarnął za ciebie tysiąc dolarów. Nie musicie się mnie obawiać. Nie zamierzam was zabijać. Też chcę się zemścić na tym śmieciu. Dlaczego? Powód wolę zachować dla siebie. Dam wam broń, którą zabijecie tego skurwiela. Mam nadzieję, że to nie wy zginiecie. Mam dla was dwóch Desert Eagle i S M G. Niestety, ale mam mało amunicji, więc będziecie musieli na nią uważać. Dobra, daj nam tę broń. Skopijmy dupę temu frajerowi. Wiesz może, gdzie on się znajduje? Niestety nie wiem, gdzie teraz przebywa, ale znam osobę, która może wam pomóc. Mój kumpel powinien wiedzieć, gdzie teraz przebywa. Jego imię to Andre. Jego dom znajdziesz w Mulholland. No dobrze, a jeśli nie będzie chciał nam pomóc, to co wtedy? Powiecie mu, że John was przysłał. Mam nadzieję, że Andre nam pomoże. Pojedź i poproś Andre o pomoc. No dobrze, w takim razie pakujemy się, towarzyszu, z powrotem do pojazdu. No i myślę, moi drodzy, że tam możemy się w ostateczności spotkać. A zatem ruszamy. No dobrze, zbliżamy się zatem już do znajomego miejsca. No i zaparkujmy. Kim wy kurwa jesteście i czego chcecie? Podobno możesz nam pomóc. Pomóc? Wydaje mi się, że nie mogę wam pomóc, więc wypierdalać mi stąd. Przysyła nas John. Podobno wiesz, gdzie znajduje się nasz były szef, Mariusz Kolpak. Mariusz Kolpak? Czego od niego chcecie? Mamy z nim ważne sprawy do załatwienia. Chcecie go zabić? Zgadza się.
W takim razie będziecie musieli się dobrze przygotować. Macie broń? Dostaliśmy broń od Johna. Dobrze. Zanim powiem wam, gdzie znajduje się Mariusz, muszę wam przekazać kilka ważnych informacji na jego temat. Na początek muszę wam powiedzieć, że Kolpak pracował kiedyś w policji, więc wie, jak użyć broni, żeby kogoś zabić. Musicie też wiedzieć, że Kolpak zawsze ma przy sobie dużo ludzi. Dostanie się do, do niego nie będzie łatwe. To już wszystko, co chciałem wam przekazać. Teraz powiem wam, gdzie znajdziecie Mariusza Kolpaka. Aktualnie przebywa w domu swojego ojca, który znajduje się w Flint Range. W takim razie będziemy musieli już jechać. Dziękujemy za pomoc. Misja wykonana, szacunek plus. Dobrze, przechodzimy zatem do drugiej części tej produkcji. A zatem czas na część drugą tej produkcji. Na nich! Wyeliminuj przeciwników. Dobrze, no to myślę, że możemy rozpocząć od tego Desert Eagle, a potem przerzucimy się na S M G najprawdopodobniej. Tutaj jeszcze zgarniemy kamizelkę kuloodporną. Tak się zastanawiam, czy może na ten daszek nie wejść, ale może sobie w ostateczności odpuszczę tą kwestię. Dobrze, tylko musimy uważać, ponieważ przeciwnicy widzę, że są skuteczni w walce. Nie jestem też przekonany, jak się trzyma towarzysz. No i myślę, że może bezpieczniej będzie w ostateczności zrobić tą technikę, ponieważ nie jestem, muszę przyznać, pewny tego, że utrzymałbym się, gdybym atakował tak bardziej od dołu. Więc myślę, że na spokojnie możemy najpierw coś takiego zrobić. Być może też przechwycimy jakieś poszczególne uzbrojenie, które będzie mogło być naprawdę skuteczne w tej walce i przydałoby się właśnie przebiec na drugą stronę, tylko pytanie, czy mi się uda to zrobić. Ej, w ostateczności poszło to dobrze i tutaj widzę, że są też rozmieszczone fajne rzeczy, z których będę mógł skorzystać. No i widzę, że już prawie po mnie, ale mam fajne granaty, których mogę użyć. No dobrze, myślę, że będę walczył do końca. To jeszcze nie jest koniec tej walki. A z takim uzbrojeniem jeszcze będę mógł coś tutaj pociągnąć. Biorąc też pod uwagę, że być może znajdują się tutaj w pobliżu jakieś pick-upy regenerujące. Spróbujmy dalej. Oj, tam jest na górze jeden gościu, kryj się. Trzeba go pożegnać, dobrze. E, nasz towarzysz chyba tam będzie próbował działać jakoś od przodu. W takim razie ja mogę pociągnąć tą bronią dalekiego zasięgu. No i ruszaj tam. I może jeszcze tym popróbujemy coś tu porobić. Dobra.
No, twardy jest skurczybyk. Mogłem w głowę bardziej celować, może wtedy bym go pokonał. E, no i niestety pojawił się pewien problem, chociaż mam jeszcze dwa granaty. Oj, tutaj jest taka dziwna sytuacja. E, no i właśnie, czy ty go ustrzelisz? Tylko że jak ja rzucę tego granata, to może być po tobie, ale chyba ma sporo życia. No dobra, może zróbmy coś takiego. Oj, nie wiem, czy on nie ma combat shotguna tutaj. Dobra, nie jest już to istotne, aż tak bardzo. Ruszamy bardziej do przodu. E, tutaj to ja na pewno nie wejdę, bo będzie po mnie. Niech mój towarzysz się nim zajmuje. I pytanie, czy tutaj już jest czysto. Tak patrzę na minimapkę i chyba nikogo tutaj już nie powinno być. Więc może ja sobie poszukam jeszcze jakichś pick-upów regenerujących, zanim po prostu pójdę tam z ofensywą. Ale niczego w ogóle tutaj takiego nie widzę. Mamy jeszcze jednego granata, którego możemy wrzucić w sumie do tego budynku. Jeżeli dobrze by poszło. Niech ja się jeszcze przyjrzę, gdzie on dokładnie stoi. Tam jest pick-up regenerujący, ale niestety przeciwnik również jest w środku. Dobra, spróbujmy wrzucić coś takiego. Nie, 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 to nie tak miało być. Nie wyszło mi to kompletnie. No to będę musiał jakoś chyba wejść z czymś takim, tylko go nie widzę. To jest właśnie problem. O nie, on tutaj jest. Z czym on tutaj biega? Pytanie. Mam wrażenie, że z piłą łańcuchową. Czym się tylko przewidziało. To nawet dobre rozwiązanie. Pod warunkiem, że mnie nie ciachnie za chwilkę. Chociaż tam jest jeszcze jeden gościu i już go widzę. No dobra, może za ten kontener. No i niedobrze. To jest groźne. Dobrze, daj. Musimy to wygrać. Nie, nie odpuszczę tego. Dobrze, misja wykonana, szacunek plus. O tego to się nie spodziewałem, że to będzie koniec tej części. Ale dobra, udało się to zrobić w ostateczności i przejdźmy teraz do trzeciej części tej produkcji. A zatem czas na Kretacza trzy. To twój koniec, Kolpak. Przygotuj się na śmierć, gnido. <laughs> Co ci tak śmieszy? Posłuchaj, Kacper. Mam dla ciebie propozycję. Zapomnijmy o naszej małej sprzeczce. I pójdźmy w swoje strony. Chyba sobie kpisz. Po tym wszystkim, co mi zrobiłeś, mam cię oszczędzić? W takim razie pociągnij za spust. Ale ostrzegam, gdy mój ojciec dowie się, że mnie zabiłeś, już nigdy nie zaznasz spokoju. Mój ojciec będzie cię ścigał, dopóki cię nie zabije. Przystań na moją propozycję, a nikomu nie stanie się krzywda. Skoro zabiję ciebie, to zabiję również twojego ojca.
Zabij Mariusza Kolpaka. Po zabiciu Mariusza wróciłem z Marcinem do domu. Podczas powrotu myślałem o tym, co powiedział Kolpak. Gdy byliśmy już w domu, poszliśmy się porządnie wyspać. Na drugi dzień pojechaliśmy odwiedzić Johna. Powiedzieliśmy mu, że Kolpak został zabity oraz to, że potrzebujemy dużo broni. Zapytał się nas, po co nam broń. Powiedzieliśmy mu, że ojciec Kolpaka chce nas zabić. Po krótkiej chwili powiedział, że jutro będzie dostawa broni i żebyśmy na siebie uważali. Może mam małe szanse na zwycięstwo, ale mam zamiar walczyć do końca. Dopóki moje serce będzie bić, nie poddam się. W porządku, misja wykonana, szacunek plus. No dobrze, w porządku, a zatem może jeszcze na sam koniec powiem odrobinkę od siebie, jeżeli chodzi o ogólne wrażenia na temat tego, co zostało mi tutaj przysłane. Na pewno widać tutaj już postępy w poszczególnych płaszczyznach. Wprowadzenie zostało ulepszone. Przede wszystkim jednak fabuła została tutaj znacznie ulepszona. Postawiono tutaj o wiele bardziej na wciągające wątki, co było jak najbardziej dobrym rozwiązaniem. Są liczne przerywniki. Pisownia w porównaniu z ostatnią misją wyglądała znacznie lepiej, chociaż jest ona jeszcze trochę do poprawy. Na pewno o wiele lepiej została zrobiona akcja, o wiele lepiej została skonstruowana. Te miejscówki również całkiem nie najgorzej wyglądają. Oczywiście wprowadzenie poszczególnych obiektów i pojazdów jak najbardziej na plus, no i zakończenie misji, które było naprawdę bardzo rozbudowane, co w połączeniu z ogólną rozbudową tej misji może przynieść naprawdę całkiem niezłe efekty. Na pewno trzeba się koniecznie skupić nad konstrukcją cutscenek, niestety większość z nich nie prezentuje się tutaj najlepiej. Uważam również, że warto wprowadzić do, do map bitewnych drobne obiekty, za którymi będzie można jeszcze chować poszczególnych przeciwników i żeby te strzelaniny ogólnie wyglądały lepiej. Co jeszcze do strzelanin, no to przede wszystkim do strzelaniny drużynowej warto również dodać wskaźnik życia e, naszego towarzysza, żebyśmy mogli oczywiście go dużo łatwiej kontrolować. Oczywiście, jak powiedziałem też wcześniej, jeszcze pisownia trochę do dopracowania, głównie pod kątem interpunkcji oraz konstruowania poszczególnych zdań. E, wydaje mi się również, że trzeba cały czas pilnować w pełni sens poszczególnych momentów swojej misji. Warto również cały czas pracować nad jakością i szczegółami. No i warto również prowadzić coś bardziej różnorodnego poza dyskusjami oraz poza strzelaniną. Ja w ostateczności po takim dłuższym przemyśleniu tego wszystkiego uznałem, że nie będę tego oceniał. To jest taka podobna zasada, jak to było w przypadku remake'ów produkcji misji Arcade. To chyba było jeszcze dwa lata temu coś takiego robione. No i uznałem, że ja po prostu nie będę oceniał tej produkcji. Nie oceniam nigdy tak naprawdę na tym kanale przeróbek misji, które już się wcześniej pojawiły.
na tym kanale. Ale myślę, że zdecydowana większość zgodzi się z tym, że ta misja była o wiele lepsza od tego, co dostaliśmy w misji Pantofel. I myślę, że tym akcentem będzie najlepiej po prostu zakończyć ten odcinek. A zatem czekam na kolejne produkcje od pana Legendy również, ale przede wszystkim czekam również na indywidualny występ Kacpra. I tam myślę, że będzie można w pełni ocenić postęp i potencjał, jaki będzie mógł pokazać jak najbardziej w przyszłości. Mam nadzieję, że Kacper jak najwięcej wiedzy wyniósł z tego remake'a i mam nadzieję, że o wiele lepsze misje będziemy oglądać w przyszłości. Czekam na coś innego w przyszłości, jak mówię. Trzymajcie się, cześć i czekam na wasze również opinie, z którymi chętnie się zapoznam. Na razie.